Jak pewnie pamiętacie z mojej recenzji telefonu Note 12 2023, marka Infinix zaliczyła w Polsce całkiem udany start i dość dobrze wypozycjonowała się na niskiej i średniej półce. Ba, nawet udało jej się znaleźć na mojej liście najlepszych smartfonów do 1000 zł. Kiedy jednak odesłałem tamten telefon z powrotem do producenta, myślałem, że temat Infinixów mam już na jakiś czas z głowy. Jak się jednak okazało, byłem w błędzie. Infinix szturmuje polski rynek jak tylko się da i chyba postawił sobie za cel kompletne wykurzenie Xiaomi i Realme z półki cenowej do 1000 zł. Po odesłaniu poprzedniego modelu marka skontaktowała się ze mną i zapytała, czy nie byłbym zainteresowany przetestowaniem jeszcze tańszego telefonu. Infinix Hot 20 5G, bo o nim mowa, nie wyróżniałby się niczym aż tak szczególnym na swojej półce cenowej, gdyby nie jeden znaczący fakt. Jego procesor jest jeszcze mocniejszy niż ten w 12, jednocześnie jest najmocniejszą jednostką na tej półce cenowej. Jak to w ogóle możliwe? No cóż, przekonajmy się. Zapraszam na materiał. Zanim zaczniemy, musimy powiedzieć sobie jedną rzecz. Infinix zdecydowanie jest marką, która lubi bawić się klockami i budować swoje telefony z podzespołów znanych z innych swoich urządzeń. Chcecie przykład? Proszę bardzo. W Infinixie Note 12 2023 znajdował się MediaTek G99, czyli procesor, który był również w Note 12 rok wcześniej. Natomiast w wersji 5G tamtego telefonu znajdował się mocniejszy o 10% Dimensity 810. I to właśnie ten procesor znajduje się też w tym telefonie. Innymi słowy, Infinix wziął procesor z telefonu za 1400 zł i włożył go do telefonu za 850. I bum! Tak powstał Chocapic, czyli Hot 20 5G. Oczywiście, prędkość tutaj nie zerwie nikomu czapek z głów, ale jeżeli szukacie najmocniejszego telefonu za te pieniądze, ten smartfon jest dla Was. Oczywiście taka procedura nie mogła się obyć bezkosztowo, ale zanim zacznę narzekać na ten smartfon, może opowiem Wam o tym, co jest w nim fajnego, ponieważ kilka rzeczy zostało tutaj zrobionych dobrze. Jedną z nich jest na pewno aparat, ponieważ jest to matryca żywcem przełożona z Infinixa Note 12. Oznacza to, że zdjęcia są tutaj na bardzo podobnym poziomie, a jedyną różnicą jest tak naprawdę to, w jaki sposób przerobi je algorytm sztucznej inteligencji, na co niestety nie za bardzo mamy wpływ. Dodatkowo pozbyto się tutaj tego 2-megapikselowego aparatu do wykrywania głębi i szczerze powiedziawszy, ja nie widzę aż takiej różnicy. Telefon ma także tę samą baterię 5000 mAh, czytnik linii papilarnych umieszczony w ramce, a także ekran o odświeżaniu 120 Hz, który przy 60 Hz ekranie z Note'a 12 no wyraźnie wygrywa. Czy jest więc możliwe, że tańszy telefon jest lepszy niż droższy? No cóż, Nie do końca. Infinix Hot 20 5G wyraźnie bowiem odstaje nawet w swojej półce cenowej pod pewnymi względami. Pierwszym z nich jest wygląd i wykonanie. Telefon zrobiono z raczej taniego plastiku, który dodatkowo mocno się palcuje. Przez to, że smartfon wcale nie należy do smukłych, w pierwszej chwili miałem w ogóle wrażenie, że telefon od razu jest zapakowany w etui. Ekran tutaj to nie AMOLED, a IPS i z tym akurat nie byłoby żadnego problemu, gdyby nie fakt, że jasność maksymalna w tym konkretnym egzemplarzu to zaledwie 500 nitów. W zimę spoko, ale w lecie może być problem. Dodatkowo smartfon ma tylko 4 GB pamięci RAM i 64 bądź 128 GB miejsca na dane. Warto na to zwrócić uwagę, ponieważ z niewiadomych przyczyn NFC znajduje się tylko i wyłącznie w wersji z większą ilością pamięci. Lista minusów na tym się jednak nie kończy. Jednym z nich jest ładowanie, które tutaj to 18 W względem 33 w droższym modelu. Telefon cierpi też na przypadłość wielu urządzeń z tego segmentu, czyli silniczek wibracyjny, który absolutnie nadaje się tylko i wyłącznie do wyłączenia. Albo to zrobicie, albo urwie wam palce. Na minus trzeba też zaliczyć kamerkę do selfie, która tutaj ma 8 megapikseli zamiast 16 w Note 12. No i cóż, powiedzmy sobie, że zdjęcia z niej pozostawiają troszeczkę do życzenia. Dwie kolejne opcje są tutaj kwestiami spornymi. Pierwszą z nich jest nakładka na Androida, czyli znany XOS, o którym więcej mówiłem w poprzedniej recenzji. Mi on osobiście raczej nie przypadł do gustu, głównie przez wygląd, bloatware i problemy z tłumaczeniem. Natomiast jeżeli ktoś lubi bazylion opcji personalizacyjnych, nie mogę o tej nakładce powiedzieć złego słowa. Drugą kwestią jest oczywiście łączność 5G. Dla mnie w tanich telefonach ma ona raczej mały sens, natomiast jako że jest to smartfon o zacięciu gamingowym, jakby nie patrzeć, domyślam się, że dla niektórych osób będzie to strzał w dziesiątkę. Jednocześnie jednak, jeżeli mówimy już o łączności, to trzeba zaznaczyć, że podobnie jak Note 12, ten telefon nie obsługuje Wi-Fi 6. I tak właśnie prezentuje się Infinix Hot 20 5G. Jeżeli szukaliście taniego smartfonu, który nie zawiedzie Was mocą procesora, ten model jest dla Was. Dobre zdjęcia, duża bateria i 120 Hz ekran są tutaj dodatkowym bonusem. Jednocześnie jednak ten telefon ma swoje wady, głównie w kwestii wykonania i słabszych parametrów poszczególnych podzespołów. Jednak trzeba tu zaznaczyć, że w swojej klasie cenowej w tym momencie nie ma on praktycznie konkurencji i jedynie Redmi Note 11 mógłby się do niego zbliżyć ze swoim ekranem AMOLED, ale słabszym procesorem. Sami więc musicie zdecydować, co w telefonie jest dla Was najważniejsze. Jeżeli to wiecie, napiszcie w komentarzach. Ja natomiast żegnam się z Wami, mam nadzieję, że materiał Wam się podobał i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!